Słychać cię!
Słychać mnie!
Słychać cię!
<laughs> Jedziemy obejrzeć najgłębszą dziurę w Europie wykonaną przez człowieka. Taki dziewiczy kuźwa kurs w nowym kasku. I lewą mi pan policjant dał. 8 dyszek na liczniku. Ale ciepełko, wow. Kurde, ale widok, nie? To trzeba szybko stacji szukać. Na taką pogodę, takie zimne piwko, miam.
Słychać cię!
Słychać mnie! <laughs> O!
Słychać cię! Godą kurde jedzie, bo go słychać nie widać.
To dobrze, siema.
Siema, cześć.
Cześć, kurde, po miesiącu.
I ona zdrawka dzisiaj, o się dziób.
Kuźwa. No. Idziemy. Ciepło, nie?
Powiedz mi,
Okej, jedziemy. Jeszcze okularki na oczy. Bo bez okularków to się nie da. No i niestety przy tej pogodzie dzisiaj no to trzeba tak sobie w krótkim rękawku polecieć. Punkt docelowy tego filmu dzisiaj. Jedziemy obejrzeć najgłębszą dziurę w Europie wykonaną przez człowieka, czyli kopalnię odkrywkową węgla brunatnego w Bełchatowie. A jak tam zajedziemy, to potem zobaczymy co dalej. A po drodze jeszcze zgarniemy jednego kolegę. Dużo piciu dzisiaj pójdzie, bo kuźwa stanie się na światłach, to wow. Nawet w tym krótkim kurde napierdziela. A co to dopiero będzie się działo o 14, 15? Ani mi się nie chce myśleć, ale na szczęście trasa przez lasy większość prowadzi, także może nie będzie tak tragicznie. No i kurde, mam nadzieję, że udało mi się wszystko dobrze poprzenosić z tego starego kasku do nowego, czyli tamtą kamerkę moją, wszystkie mikrofony, wszystkie połączenia, interkom i tak dalej, i że kuźwa nagram coś <laughs> z tego dzisiejszego dnia, bo to taki dziewiczy kuźwa kurs w nowym kasku. Także zobaczymy. Kurde, nie nagram, to nie będzie filmu, proste. Ale jak oglądacie, czyli że się nagrało. <laughs> Kuźwa, logika, nie?
A i ciekawe, czy mi się ją dobrze też tą kamerę udało ustawić, gdzie ona teraz patrzy. Bo wtedy nie było widać licznika, nie wiem jak teraz. Ujrzela. Cóż to? Panowie pilnują. I lewą mi pan policjant dał. Tak samo od siebie, kurde. W końcu. Też motocykliści. Cieszą takie miłe gesty. Siema, cześć. Piszę strzałki w lewo tu.
Cześć, Mirek.
Jedziemy, nie? No aha, bo wy się nie znacie jeszcze. Faktycznie.
No
My będziemy jechać tu tymi laskami albo autostradą.
Nie, tam, na ten, na Blachownia, nie?
Laskami.
teraz cię słychać.
Słychać, nie? <laughs> No. Bardzo dobrze.
Tego wulkana, co ostatnio z tym koszem oglądałem, to gościu se nawiercił tych dziur też w pizdu, ale za głośno i połowę zaślepił.
No. A.
Ja.
<laughs> No.
No, to dzisiaj jedziemy na 3 wulkany.
Ale to ty źle zrobił, że od razu tyle wiertał. Bo mógł się zrobić dwie.
No,
Nie.
Chcecie dołączyć do turbo kurna ślimaków? To dawajcie, piszcie do mnie. 8 dyszek na liczniku. My sobie jedziemy. <laughs> To jest kuźwa prędkość. Typowo turystycznie lecimy. Kto tak lubi, zapraszam. <laughs> Wiecie, no. Mnie się wydaje, że ten Bełchatów tam i ten punkt widokowy na tej kopalni odkrywkowej, jak zajedziemy 15 minut później, to pewnie chyba nie zasypią, nie? Do tego czasu dalej będzie. Być może. <laughs> Kurde, ale fajnie, wiecie, normalnie. Wow, przez te lasy. Kurde, super, nie? Nawet chłodek czuć. Jak się w takim cieniu leci. O, teraz słoneczko od razu, kurde, przygrzało. A wjedziemy w cień i pyk. I już jest super. I można jechać. Kurna, całe 7 dych teraz. <laughs> <laughs> To proszę się nie śmiać. My tak jeździmy. <laughs> O kurde, wyjechaliśmy z lasów. Kurde, bele, opalam się normalnie. <laughs> Ale daje słoneczko. Kurde. Ale tylko kawałek, potem znowu już w lasy wjeżdżamy. Dalsza część podróży, <laughs> a przez lasy znowu. Nie mam termometru, kurde, przy sobie. Ale kuźwa, no musi być chyba wysoko już. Po łydkach to mi tak, kurde, grzeje, jakby mi ktoś żelazko przyłożył do łydki. Ale normalnie, jak się jedzie przez las, super, nie?
Fajnie.
Nawet chłodzik, nie?
Kurwa, od razu. Ale ino wyjedź.
Kurna, tam co, nie? Żeśmy tam, kuźwa, chwilę stali na tych światłach. Kurde, jak na patelni. Według mojej trasy jesteśmy już tak poza połową drogi, nie?
Bardzo fajnie się jedzie, ale zajebiście się jedzie.
No. Także teraz trzeba sobie do nawigacji wrypać już cel i jechać już po drodze, tak jak pokażę. Ale chwila przerwy. Ale mamy już nawigację uruchomioną, bo dalej już kurde bele nie wiem jak jechać. Bo niecała połowa drogi została przed nami. Patrzcie, kuźwa, nie wiem, widzicie to? Coś czerwonego kurna się na handbarze rozbiło. Jasny gwint. Kłobuck. Chyba mnie tu jeszcze nie było, przynajmniej nie kojarzy mi się. Ale fajne miasteczko, podoba mi się. Ale ciepełko, wow. Gościu chyba z Anglii na tym rowerze jedzie. Albo do Anglii. <laughs>
Za 400 metrów dotrzesz do miejsca docelowego.
No właśnie.
Jesteś na miejscu.
No, ale no fajnie, że nie ma dużo ludzi, kurde. Całe szczęście. No to sobie gdzieś staniemy. Ale ta droga to jest kosmos tu, nie?
Ja, no.
Ale niektóre kawałki takie zdradliwe, te drogi.
No. Dojechaliśmy. <laughs> Są dwa plany. Tak mi po drodze przyszedł jeszcze jeden do głowy. Nie wiem jak daleko stąd, ale tu jest koniec świata.
I są dwa te, nie? Albo lecimy na koniec świata i mamy 170 z powrotem około, albo lecimy z drugą stroną i tam gdzieś przy tej żarłodajni ten jurajski młyn, czy jak to tam się nazywa.
Ale teraz dobre pytanie zadał.
Mi jest obojętnie. Z tobą mogę nawet na koniec świata.
<laughs> Oj, no to by trzeba ten, sukienki nie mam tak. <laughs>
Już jest staraj dziękował.
No. <laughs> O proszę, my tu w słoneczku, a tam w klimatyzacji, nie? No. Trzeba zamontować klimę do wulkana. <laughs> Ta, no i kurde, dotarliśmy. Kurde, ale widok, nie?
Ła, fajnie.
Kuźwa. Patrzcie, jakie to wszystko tu rozwalone, jakie dziursko. O.
Fest, to całe.
No. No, fajnie rozkopane.
Tam jest, kurde, tam jest 5 km na długo jest tego praktycznie.
Znaczy to jest 200 metrów głębokie.
No, ale mówię, zobacz, cała.
12 kilometrów długie i 3 kilometry w najszerszym miejscu.
No. Mhm.
No i podobno to tu mają wydobywać tylko do 2000 któregoś tam roku. No i potem to będzie najgłębsze jezioro w Polsce.
To jest to, co mają, to jest to, co tu tak niedawno w telewizji gadali o tym.
Ta, zaleją to. No. I właśnie to potem zaleją, nie? Także będzie... Teraz jest Hańcza chyba najgłębsze, nie? No to będzie najgłębsze. Jak to zaleją, jak to przestaną wydobywać. Kuźwa, patrzcie, jakie dziursko. No ładnie. Kurna, normalnie jesteśmy na patelni. Mein Gott. Jedziemy stąd.
Jak już tu będzie woda, to będzie lepiej, nie?
No, jak zaleją to i zrobią jezioro, to przyjedziemy się wykąpać.
O. Będzie filmik
Ale to jeszcze tak, kurde, z 15 lat chyba zostało przynajmniej.
ciągnie.
No to ktoś by je musiał przywieźć.
<laughs> Nie, no to my się wtedy już trajki kupimy, nie? To już na trajkach będziemy jeździć.
Stawkę się dostawi.
No. Albo kupimy takie wulkany z tymi, wiesz co, nie?
O, z koszami.
Z koszami i heja.
Jeden będzie jechał, a drugi w koszyku.
<laughs> No.
Tak. Najmłodszy będzie no.
Tak, jedziemy jeszcze na drugi punkt, tutaj jest w okolicy. Co, już ci wciągnął?
No, już mi zaczął hamować.
Uuu.
No.
To trzeba szybko stacji szukać.
Tia, drugi punkt widokowy kopalni węgla brunatnego, odkrywkowej kopalni. Lepiej kurna w kasku łazić niż kuźwa, żeby mnie słońce grzało prosto w czerep. No kurna. Stąd lepiej widać. No, na drugim końcu jesteśmy. Wow. Kurde. No, widoczek niezły. No, a tam byliśmy, na tamtym końcu. Kurka wodna. Uff. No, jak to faktycznie zaleją tą wodą, nie? To tu będzie, kurde, piękne jeziorko. A zanim zaleją, to jeszcze pewnie pogłębią tymi maszynami, bo będą robić do końca. Jaki tu był miły chłodzik, kurde, na tej stacji. Tam żeśmy sobie kawkę pili teraz, wow. Trochę żeśmy odparowali, kurna. Ale wrzątek dzisiaj piękny. <laughs> Trzeba jechać, kurna, żeby się nie zagotować. Ale główny cel wycieczki zaliczony. Kopalnia odkrywkowa zobaczona. Jedziemy do chaty powoli. No bo troszkę jakby ciepło faktycznie. Jeszcze może po drodze gdzieś jakąś kurna żarłodajnię zaliczymy i tyle. Patrzcie, festyn. Wow, co to kurde tu jest? Piwko się tam leje, patrzcie. Kurde, <laughs> Na taką pogodę takie zimne piwko, mniam. A jakie zapachy. Mnie już kuźwa dupa już nie boli, no kręgosłup. <laughs> O. Chwila przerwy.
Może jabłuszko?
Co?
Może jabłuszko?
O, jabłuszka są.
Taka Ewa, ty.
<laughs>
Ja pierwsze jabłuszko się będziemy zatrzymywać co 5 minut.
Na miejsce pokazuje 20 coś tam minut jeszcze.
No i spoko.
Ale kurde nie, normalnie, kuźwa.
Nie, dobrze, dobrze, jasne, że przerwa. Potem to się uczy.
Odpoczęliśmy troszkę sobie na parkingu leśnym.
Jest godzina 17:15. Kurde. No nie powiem, ale troszkę nas przygrzało dzisiaj. <laughs> Kurwa, ale fajnie było. Fajnie było. 7 dyszek do domciu. Szalić to wracamy. Powiem wam, kurna, ciepło dzisiaj. Jasna dupa, mnie serce bolało, jak mijali mnie, kurde, kierownicy w kombinezonach. Kuźwa, gorąco było w krótkim rękawie. Jak oni się czuli, nie wyobrażam sobie tego, jak oni się czuli. No ale to wiadomo, każdy jeździ jak chce. My dzisiaj, kuźwa, 300 km, kurna, rypniemy w krótkich rękawkach.
Pójść dali jest ciepło.
Kurde, no. W tej chwili to jest tak nie gorąco, a duszno, nie?
No.
O, ale kuźwa przez ten myszków, nie? Jak to wszystko z tego asfaltu rypało do góry, nie? Ło.
Trzeba też bardzo uważać, bo ludziom też wali z tego ciepła, wiesz?
O.
Mogą rozkojarzeni być i
Ta. Chwilka przerwy i już prawie w chacie. <laughs> No i można by powiedzieć, że kończy się dzisiejsza niedzielna przygoda. 278, jeszcze trochę, no kurde, ponad 300 kilometrów przejechane w tym upale dzisiaj. Także dzięki za oglądanie tego filmiku dzisiejszego. I co? Widzimy się w kolejnym filmie. <laughs> Cześć, bajo. Lewa.